Hej dziewczyny! Jestem Desi. Wiem, że mówienie o tym jest trochę dziwne, ale co tam. Każda dziewczyna musi się z tym w końcu zmierzyć. Więc zaczynajmy. Pamiętam rok, w którym miałam okres po raz pierwszy. Kompletnie nie miałam pojęcia, czego się spodziewać. Tak naprawdę początkowo nie wiedziałam nawet, że to właśnie mój pierwszy okres, bo to może być już za dużo, ale był on bardziej koloru brązowego niż czerwonego. Okazuje się, że okres może mieć różne odcienie czerwieni i brązu. To normalne. Przynajmniej mnie to nie bolało. Za pierwszym razem nic nie poczułam. Teraz czasem miewam skurcze. Takie tępe uczucie bólu w dole pleców, w żołądku lub z tyłu kolan. To denerwujące, ale nie jest najgorzej. To dobra wymówka, żeby wziąć sobie kąpiel z bąbelkami, wykręcić się od prac domowych lub zjeść tonę lodów. A może tylko ja tak mam. Możecie też nie mieć skurczów. Nie jest to fair, ale to całkowicie normalne. Tak czy inaczej możecie mieć PMS, czyli ZNP, czyli zespół napięcia przedmiesiączkowego. To wszystko to, co dzieje się każdego miesiąca przed okresem. Niektóre dziewczyny są wtedy marudne lub zmęczone i tyle. Nie takie straszne, prawda? Teraz do dziewczyn, które nie dostały jeszcze swojego pierwszego okresu. Możecie denerwować się tym, kiedy to się stanie. Ja się denerwowałam. Słyszałam kiedyś dziwną historię o dziewczynie, która dostała swój pierwszy okres na lekcji WF-u. Przy wszystkich. Szpirowałam, że spotka mnie to samo. Chciałam wiedzieć, kiedy go dostanę. Spytałam więc mamę, kiedy dostała swój pierwszy okres, bo słyszałam, że dziewczyny dostają go w podobnym czasie, co ich mamy. Każdy jest inny, ale prawdopodobnie stanie się to, zanim skończycie 15 lat. Gdy pojawi się owłosienie pod pachami albo będziecie potrzebować pierwszego stanika. Na twojej bieliźnie może też zacząć pojawiać się taka wydzielina o białym zabarwieniu. To upławy, które zazwyczaj oznaczają, że zbliża się twój okres. Widzicie? Mówiłam, że to będzie bardzo osobiste. Ale nawet wiedząc to wszystko, nie będziecie w stanie przewidzieć, kiedy dokładnie dostaniecie okres. Możecie go dostać chociażby jutro. Wiem, że może to być trochę straszne, ale jeśli się przygotujecie, to zobaczycie, że to nic takiego. Zwłaszcza, że pierwszy okres jest zazwyczaj bardzo słaby. Jednym ze sposobów, żeby poczuć się pewnie, jest używanie wkładek. Ja robię to tak. Oto mój mały zestaw ratunkowy. Wkładam do niego kilka podpasek i wkładek i wrzucam go do plecaka. Kiedyś nie miałam go ze sobą i dostałam okres. Poszłam wtedy do pielęgniarki szkolnej, która dała mi podpaskę.
Wasi nauczyciele na bank całkowicie to zrozumieją. Są do tego przyzwyczajeni. Przyzwyczajcie się też do okresu. Pamiętam, że bałam się, że nie będę mogła nigdzie wychodzić i nic robić, kiedy to będą te dni, ale wcale tak nie jest. Możecie robić wszystko, jakby nigdy nic. Spytajcie koleżanek. Poczułam się o wiele lepiej, gdy znalazłam koleżankę, z którą mogłam o tym pogadać. Mamy też są świetne do takich rozmów. Okej, długo mówiłam, więc uciekam. Sprawdźcie stronkę mydziewczyny.pl. Jest tam więcej odpowiedzi na pytania związane z okresem. Do zobaczenia później!